Na zakończenie rozgrywek ligowych w tenisie stołowym drużyny MKS-u Tęczy Krosno Odrzańskie odnotowały dwie porażki i jedno zwycięstwo. Trzecioligowcy w składzie Maciej Szauer, Kamil Szauer, Michał Bartoszewski i Krzysztof Zaraza pokonali Wartę Kostrzyn 10-5.
Ogólnie dzisiaj mecz zagraliśmy w miarę dobrze. Mamy niestety dziurę teraz w składzie, bo trener nie gra, ma kontuzję. Ale ogólnie jest ok. Wygraliśmy 10-5, na wyjeździe też wygraliśmy tutaj z przeciwnikami 10-5, także jest ok.
Tym samym Krośnianie zakończyli zmagania na trzecim miejscu.
Zakończenie fajne, wygraliśmy mecz 10-5 z drużyną, która może nie należy do takich tuzów trzecioligowych, ale ma zawodnika, który grał w pierwszej lidze i uważam, że chłopcy zagrali dobrze. No i wygraliśmy 10-5, fajnie, że zakończyliśmy ten mecz zwycięstwem. No i praktycznie sezon ligowy się zakończył. Zajęliśmy trzecie miejsce i myślę, że jeżeli chodzi o pierwszy rok debiutu w trzeciej lidze, jest to fajne miejsce, nie?
Ekipa reprezentująca Krosno Odrzańskie w czwartej lidze musiała w sobotę uznać wyższość Top Spin Kargowej. Krośnianie ulegli 3-10. Dla miejscowych punktowali Krzysztof Stocik i Zbigniew Bujanowski. Kargowianie potwierdzili swoje trzecioligowe aspiracje, a nasz zespół w końcowym rozliczeniu zajął dobre czwarte miejsce.
Pozostałe drużyny utrzymują się w środku tabeli. Czwarta liga troszeczkę przegrali teraz w tej rundzie rewanżowej ze względu na to, że odszedł jeden z najlepszych zawodników. Względy osobiste, urodziło mu się dziecko i musiał po prostu, był z Zielonej Góry i nie mógł dojeżdżać na treningi. Jest to osłabienie, to był zawodnik, który wygrywał praktycznie wszystkie partie. No i tych punktów brakuje tego zawodnika, ale też kończymy w pierwszej szóstce i też jest to dobry wynik, uważam.
Trener stawia również jasne cele dla swoich zawodników na kolejny sezon.
Na przyszłość będziemy starali się może za rok atakować drugą ligę. Są to zawodnicy, teraz mówię o zawodnikach trzecioligowych, trenowali praktycznie i Zaraza, i Bartoszewski rozegrali pełny sezon dopiero pierwszy raz w swoim życiu w ogóle, trzecioligowy pełny sezon. I uważam, że podnieśli swój poziom dosyć wysoko. Nawet zdobyli w tym roku medal drużynowych mistrzostw województwa brązowy juniorów. W skali mocnych tutaj zespołów z Gorzowa i z Dżonkowa jest to dosyć spory sukces.
W piątej lidze natomiast zespół Tęczy rywalizował z Prusem Żary. Gospodarze niestety przegrali 4-10. Był to bezpośredni pojedynek o miejsce piąte.